Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj kolejny temat związany z łazienką, czyli tak zwanie z baterią dokładnie. Będziemy montować taką baterię w takim stylu trochę staromodnym, rustykalnym, czy jak to tam mówią. Tak to wygląda. I jak to zrobić, żeby to ładnie wyglądało i wszystko pasowało. Co jest najważniejsze? Pierwsze musimy po prostu dopasować sobie odpowiednie odległości w tym, co tam są. Ja zakupiłem sobie takie przejściówki miedziane, tak zwane mówki. Tak to wygląda. Te mają akurat 25, bo włożyłem tam do środka 20, ale przy dopasowywaniu jakby mi to tam nie pasuje. Brakuje mi tam trochę tego, dlatego kupiłem o 5 mm większe. Coś takiego. I teraz tak, co pierwsze robimy? Najważniejsze, zakręcamy przede wszystkim wodę. Możemy sobie tutaj wyciągnąć to. To może tak założę, żeby tego nie uszkodzić. Przede wszystkim najważniejszym elementem jest to i jako pierwszym, czyli krzywki oraz osłonki. To są tak zwane krzywki do regulacji wysokości, szerokości, żeby wszystko dobrze pasowało. Standardowo jest 25 z tego co pamiętam, ale zaraz zmierzymy i zobaczymy. Zmierzymy. Ciężko mi się teraz znowu to jedną ręką robi. Chwilkę. Może tak to, o. Tak to zrobimy. A więc tak. Standardowe jest 20. Przerwało mi coś, chyba sobie kliknąłem. Tak więc nie ma tu 25, a 15, pomyliło mi się. No, jak widzicie, od środka do środka otworu jest 15, czyli standardowo. Czyli teraz tak, jak wam powiedziałem, pierwsze zakręcałem wodę. Zawsze wam coś wyleci, tak więc odpuśćcie sobie z kranu. Ja już akurat prędzej odpuściłem, żeby po prostu wam niepotrzebnie nie wylatywało. O tak. Ja sobie podłożę jeszcze pod to kawałek ścierki. O kurczę.
Dobra, może to nagram i inaczej. Podłożę ścierkę, odkręcam to i reszta wody, co ma wykapać, żeby wykapało na ścierkę, nie na ścianę, a nie poza wannę. Takie coś właśnie zrobię, ale jedną ręką teraz tego nie zrobię, więc za chwilę do Was wracam. Tak więc odkręciłem to sobie. Jak widzicie, są tutaj mufki. I teraz tak, jeśli ktoś zakręca to tak zwanie kleszczami, jakimiś obcęgami, czyli na przykład czymś takim. Teraz mam to takie ubrudzone trochę, bo demontowałem wannę niedawno. Ale teraz tak o. Przykładowo czymś takim zakręcaliście wcześniej, to teraz tego tym nie odkręcicie. Jeśli tego nie dopasujecie idealnie od razu, to już będziecie mieli problem. Te mufki są takie, że właśnie zakręca się ich albo od boku tu kleszczami, albo po prostu od środka, jak widzicie. Tu jest akurat imbus. Tu jest akurat imbus, ale są też gwiazdki. Ja sobie zakupiłem taki właśnie imbusik z gwiazdką, który służy głównie do tego i pasuje i ta gwiazdka, i to. W zależności jakiej firmy kupicie właśnie mufki miedziane, takie właśnie są te wewnętrzne, te, no by to powiedzieć, gwinty, nie gwinty, tylko właśnie mocowanie na odpowiedni klucz, albo na gwiazdkę właśnie taką, albo na imbus. Tutaj mam akurat imbus. Tu jest chyba też imbus, tak, jest też imbus. I teraz jak to zdemontować? Właśnie za pomocą tego. Albo jeśli posiadacie zwykły imbus. Ja sobie teraz to do grzechotki założę i będę po prostu odkręcał. Żeby nie marnować czasu, to po prostu nie będę tego pokazywał teraz. Po prostu wkładam do środka i będę odkręcał. Przełożę sobie i będę odkręcał. Co jeszcze będziecie potrzebować do zamontowania właśnie takiej baterii? Tak zwaną pakułę oraz taką pastę uszczelniającą dodatkową. Mogą być różnej firmy, akurat to nie ma znaczenia. Można w ogóle nie stosować, ja akurat zawsze tak stosowałem, jest to pewniejsze. Tutaj zawsze musicie jeszcze dać uszczelkę. Tutaj macie prysznic, taki tak zwany ten telefon, jeszcze uchwyt na ten prysznic i oraz mocowanie na wąż i sam wąż. Uszczelki gdzieś tutaj są w tym pudełku, więc nie zgubcie ich. Tutaj są akurat z takimi siateczkami. Tak więc dajcie sobie to na widok, żeby wam się to nie zgubiło. Tak więc tak. Odkręcam i zaraz do Was wracam.
Tak więc zdemontowałem to sobie. To są stare mufki, znaczy stare mufki, nowe mufki, ale były za krótkie. Są to dwudziestki, jak widzicie, widać różnicę wysokości. O, tak może zrobimy. Widać różnicę wysokości. Właśnie tego kawałka mi brakuje. Czemu to Wam później pokażę w dalszym etapie filmu. Teraz co jest najważniejsze, używacie tak zwanej pakuły oraz pasty na ten gwint, tak aby Wam się nie, znaczy tak aby Wam nie leciała woda. W jaki sposób to ja robię? Ja to robię w taki sposób, że owijam to, może tak o, chwila. Sobie to może nogami. Muszę sobie tą kamerkę wziąć sportową, bo normalnie zapomniałem o niej i teraz się to właśnie wszystko źle pokazuje. Pokażę tak o. Będę teraz wkręcał w tym kierunku. Jakby tak pójdzie. Czyli jeśli będę wkręcał w tym kierunku, o, to może tak to pokażę. Jeśli będę to wkręcał, kurczę, no ciężko to tak będzie. O, jeśli będę wkręcał w tym kierunku, gdzie to jest? O, będę wkręcał w tym kierunku to tak, teraz tą mufkę, to i tak te włosie będę owijał, jak widzicie, teraz tu mam tak nałożony kawałek i w tym kierunku tak jakby pójdzie te włosie. Nie będę Wam mówił jak w kierunku zegarka czy coś, bo to różnie można odebrać. W każdym razie musicie to tak skręcić, żeby po prostu to było w tym kierunku, a nie odwrotnym jakby, że kręcicie tą, a macie owiniętą w przeciwną stronę, bo on się będzie podwijała. Ja tak robię zawsze i nigdy woda nie leci. Tak więc teraz to owinę tą pakułę, jedną i drugą tą, przejadę pastą i dalej kontynuuję. Owijajcie to na ciasno, tak żeby Wam to się nie obracało. Czyli dość mocno przyciśćcie tutaj od góry i odpowiednio to naciągcie, żeby Wam to ładnie chwyciło. Tak więc w tym kierunku owijam i jadę dalej. Tak więc mam to owinięte, kawałeczek tej pasty na palec i po prostu przejeżdżacie tym tak, żeby to było owinięte w tym kierunku, gdzie żeście owijali. Mniej więcej coś takiego, bardziej szczelnie, żeby to było. Staracie się, żeby tu nie było, ten otwór nie był za bardzo uwalony właśnie z tej pakuły, bo później Wam będzie woda mniej przepływała. Nie wiem, czy czasem teraz tego głosu nie zaciszyłem, bo tak miałem to oprzete o nogi. Czy powtórzę jeszcze raz w pewności. Owijajcie to tak, żeby Wam tutaj pakuła nie wstawała, nie wchodziła w ten otwór, co później Wam szczelności, raczej nie szczelności, tylko przepływości wody nie zblokuje. W ten sposób to owijacie, drugą tak samo i po prostu się wkręca to do tego za pomocą tego imbusika. Możecie jakiegoś innego imbusu, jeśli macie. Tak więc działam dalej, owijam, wkręcam i będę pokazał co dalej. Mam powkręcane mufki.
Jak widzicie, minimalnie one tylko wchodzą teraz, jak i tu, tak i tu. Pozwoliłem sobie tutaj krzywkę zamontować, ale jest na razie na sucho, żeby wam powiedzieć, o co tutaj chodzi. O to chodzi, że jeśli wkręcicie krzywkę i wkręcicie później na to właśnie tą zaślepkę, to musi być gwint. Gwint po to, aby wkręcić właśnie kranik. Ja miałem tak, że przez to, że miałem te krótkie mufki, gwint wychodził mi gdzieś tak, że zaślepkę, gdy włożyłem, było gdzieś mniej więcej, kurczę, by to pokazać. Może powiem, pokażę na brzegu może. Chodzi o to, że było to przesunięte w ten sposób, co oznaczało, że tego gwintu mi zostało gdzieś tyle. Teraz się przesunęło o gdzieś tyle. Tak więc, gdyby było tak mało, gwint by nie dobił do uszczelki, co spowodowałoby, że by z kranu ciekło. Tak więc poprawiłem to sobie. Jak wam powiedziałem, to tu jest na razie na sucho zrobione. Z krzywkami robimy analogicznie to samo co z mufkami, czyli owijamy włosiem. Ten tutaj gwint, pastą przejeżdżamy. Z tej szerszej strony nie trzeba owijać włosia, dlatego że tam jest uszczelka w kranie. Te właśnie dwie czarne uszczeleczki, co tutaj są. Dzięki temu właśnie nie będzie ciekło, ale musi być odpowiednia długość tego gwintu. Odpowiednia długość tego gwintu. Nic się nie stało, jako dowód. Odpowiednia długość tego gwintu po to, aby właśnie Wam to dobiło do uszczelki. Tak więc teraz skręcam mufki. Następnie, tak samo jak Wam mówiłem, włosie, czyli tak zwana pakuła. Do tych, którzy nie wiedzą, pakuła to nie jest włosy, to nie są z ludzi czy zwierząt, to jest tak zwana roślina, która właśnie ma takie materiały, która wytwarza taki materiał, o tak powiem. O. Dokładnie w to nie wnikałem, ale po prostu jest to roślina. Tak więc to tak tylko informacyjnie. Teraz jedziemy z mufkami. Ustawimy sobie to później tak, żeby właśnie było 15, ale tutaj chyba powinno być 15. Tak jak tak pamiętam. Mniej więcej chociaż. No jest akurat idealnie 15, jak widzicie. Więc nie będzie problemu. Możemy to troszkę wyżej, niżej, w prawo, w lewo zrobić. Więc wszystko będzie pasowało. Tak więc jedziemy teraz następnym i widzimy się za chwilę. Tak więc krzywki już poowijane za pomocą 17. Tutaj z boku skręcamy krzywkę. Nie przesadzać z pakułą, ale nie dawać też za mało tej pakuły. Jeśli chodzi o to, jak Wam teraz przykładowo braknie trochę, to po prostu będzie trzeba owinąć jeszcze raz pakułą, troszkę jej nadać, żeby po prostu bardziej chwyciła szybciej jakby, zanim się dokręci. Czyli na szybciejszym gwincie.
Tak więc skręcamy, ustawiamy i będziemy działać z następnymi rzeczami. To jest tyle, co chciałem powiedzieć z tych najważniejszych rzeczy. Tak więc mamy krzywki wkręcone. Co jeszcze jest ważne? Ja używam takiej małej poziomicy. Możecie użyć troszkę większej, możecie całkiem dużej użyć, ale małą mi się wygodnie robi. Ustawić poziom. Przykładam tutaj na gwint. Jak widzicie, poziom jest. Tak sobie to ustawiłem już wcześniej. Tego nie będę wam pokazywał, bo to chyba jest logiczne, jak ustawić poziom. Ale tak. Ustawimy poziom. Wszystko pasuje nam z poziomem. Bierzemy miarkę, sprawdzamy, czy jest te 15. Jest te 15. Nie wiem, czy kamera tak to uchwyci, bo to tak ciężko się teraz jedną ręką mierzy, drugą się filmuje. Tak więc w każdym razie 15 mamy. Poziom mamy. I teraz tak, bierzemy sobie to i wkręcamy do tego. Jeszcze sobie sprawdzę tą odległość, nie będę musiał już dokręcić bardziej. Tu mam 3 coś, tu 3, no mogę to troszkę bardziej dokręcić jeszcze. Tak to zrobimy. To dokręcimy, następnie to nakręcamy do tego. W ten sposób. Aż do ściany. I drugą tak samo i dopiero wtedy montujemy kran. Wkładamy uszczelki, czyli z tym filtrami tutaj wkładamy te uszczeleczki tu i tu. Do tego drugą też nakładamy na tą stronę i będziemy montować kran. Chociaż nie wiem, czy pierwszy jeszcze, zanim kran zamontuję, nie wkręcę tego i tak zrobię, bo mogę się później nie obrócić. I tak zrobimy. Pierwsze wkręcimy to, bo to jest dosyć szerokie i możemy tutaj się nie obrócić, dlatego warto sobie zawsze sprawdzić, jak wygląda bateria, żeby później nie mieliście takiej akcji, że wkręcicie kran, uszczelniacie, sprawdzacie, odkręcacie, korygujecie, a później się okaże, że musicie znowu to demontować, bo się okaże, że Wam jeszcze przyjdzie jakiś element, którego nie zamontujecie później właśnie do tego. Tak więc wkręcam to, to zaraz poskręcam też, ale pierwsze sobie to tu jeszcze troszkę podreguluję, bardziej dokręcę i wracam za chwilę. Czyli tak, tutaj jest taki element jeszcze, uszczelka, ale tutaj uszczelka też jest, więc to jest uszczelka tak zwana zapasowa. To teraz będziemy wkręcać. Tutaj mam gotowe, to powkręcane. No coś tam będzie trzeba pędzelkiem poprawić tego. Tak więc tak, teraz to normalnie wkręcamy tutaj do góry, z tej strony. Tylko tego teraz jedną ręką nie zrobię. Tak więc wkręcam to. Wąż można wkręcić na sam koniec. Tutaj są takie ślepki, to się odkręca.
Z drugiej strony jest to samo. Tam są uszczelki też powkładane, widziałem. Tak więc tu nic nie musicie wkładać, nic nie robić. To wkręcacie bezpośrednio do tak zwanej słuchawki, a to wkręcacie bezpośrednio do tego. Tutaj do otworu, bo tutaj są uszczelki. Jedna wchodzi do słuchawki, druga do tego. To wygląda jak stary telefon kiedyś, ta bateria. Taka trochę, no, akurat to nie jest mój styl, mój gust, ale ładnie to jeszcze będzie wyglądać. Ale każdy ma swój własny styl jakby. Ja osobiście do siebie w domu bym robił inaczej, ale też to ma swój urok. Tak więc działamy z tym. Uszczeleczki to wkręcamy jako kolejną rzecz i możemy montować to bezpośrednio do ściany. Tak więc mamy ten element zakręcony. Tutaj się to zakręca. Tą stronę się jeszcze ustawia, czy chcecie mieć to z lewej strony, czy z prawej strony. Wkładacie, dokręcacie i tu później chwytacie to i dokręcacie to na tym. Tu właśnie takie są tu takie roweczki na klucz. To akurat był klucz, jak się nie mylę, gdzie go mam, 28, więc parę kluczy musicie mieć takich nietypowych, żeby właśnie głupią baterię zamontować. Ale co zrobić, no. Tak więc to wam chciałem jeszcze pokazać i zabieram się do montowania na ścianie. I tak oto mamy baterię zamontowaną. Teraz słuchawka i to, czyli tak jak wam powiedziałem, to odkręcamy. Tu jest uszczelka, jak widzicie. Z drugiej strony wszędzie to samo. To odkręcamy. Jest uszczelka. Ta część przychodzi do słuchawki, a ta część normalnego gwintu, jak widzicie, jest różnica, do właśnie baterii bezpośrednio. Bo to estetycznie wygląda, więc to pójdzie do tego. To i jak z tej, tak i z tej będzie pasowało, ale tak się to montuje. Tu akurat kartki żadnej chyba nie ma instrukcji obsługi. Czy jest tu coś? Co tu mamy? Jest tu coś? Co to tu dali? To ja nie wiem, no ale nic ciekawego widzę. W każdym razie też możecie spojrzeć sobie zawsze na obrazek, w jaki sposób to wygląda. Jak widzicie, ta część jest tu do tego, a ta część do tego. Tak jak wam powiedziałem. Tylko szkoda, że nie ma to tak pokazane, jak znaczy pokazane. Jak widzicie, nie wiem, czy to uchwyci. HC jest fajnie prosto ustawione. A tu jest na odwrót, jeśli chodzi o HC. I co wam chciałem powiedzieć jeszcze? Krzywo jest, bo jeśli spojrzycie od tyłu, właśnie spójrzcie sobie od tyłu, zanim to w ogóle będziecie montować, jak jest zakręcony, jak jest odkręcony. W tym przypadku tak jest zakręcony i tak jest zakręcony. Więc Jak widzicie, H jest z boku, a to jest z tej strony. Może by to szło odczepić, ale ja się akurat to nie będę bawił, bo jeszcze to rozwalę. Nie jest to moje, więc jak oryginalnie przyszło, tak to niech jest. To raczej jest sklejone, więc będzie to ciężko zdemontować. Bym to musiał chyba rozkręcić na tym tu i poprzestawiać to, ale w każdym razie nie o to tutaj chodzi. Chodzi o montaż tego. Czyli mamy prawie gotowy. Teraz to do tego, to do tego. Tak jak wam powiedziałem. Czyli bierzemy i normalnie skręcamy. Oczywiście nie tylko ręcznie, ale kluczem delikatnie dokręcić. Tak więc skręcam, montuję do tego i sprawdzimy, czy wszystko działa, czy jest szczelne. Mamy wszystko podpięte, pozakręcane, wodę puszczoną. Jak posłuchacie, nic nie skwierczy, nic nie kapie. Tutaj jest woda, bo teraz akurat przed chwilą puszczałem ze słuchawki, więc tym się tu nie sugerujcie, bo chciałem sprawdzić, czy wszystko działa. Byłby taki dźwięk, taki tss, jakby wam woda gdzieś uciekała, ale jak widzicie, nic tu nie ma. Tutaj jest brudne, to się tam poprawi lekko, więc tym się nie przejmujcie. Zresztą to są efekty, jeśli jest farba w łazience. Ja osobiście wolę kafelki na ścianie, ale tutaj sobie wybrali farbę, tak więc ładnie to wygląda, nie powiem. Ma to swój urok, ale jednak kafelka to jest kafelka. Kafelkę przetrzecie, tak tej farby nie przetrzecie. Przetrzecie, no tak to źle określiłem słowo. Łatwo tego tak nie umyjecie, no tak powiem. Farba, mimo niby do łazienki, farba wodoodporna, ale troszkę mi woda tam gdzieś kiedyś kapło, na początku jeszcze, gdy to montowałem, bo to było malowane jeszcze później. To po prostu było widać plamę, ale mniejsza o to. Baterię mamy, to jest spuszczone w dół. Woda leci, jak widzicie, jedna, zakręcamy, woda druga leci, zakręcamy, tutaj do góry dźwigamy, odkręcamy jakiś prysznica, tutaj drugi, tak więc puszczamy to z powrotem na dół i leci nam z tego. Tak więc wszystko działa, wszystko działa. Tutaj to montujecie na tej stronie, gdzie jest ten rowek. Wszystko działa, nic nie kapie. To jest do góry, znaczy jeśli chodzi o stronę, jest dobrze zrobiona, ciepła i zimna, czyli tu jest hot, tu jest cold. Po angielsku napisane. Tak więc wszystko jest ok. Tak to wygląda, w ten sposób się to montuje. Jak widzicie, tutaj chciałem wam jeszcze pokazać, jest ładnie to dokręcone. Dzięki tym przejściówkom nie wystaje tu tyle krzywki, jak to niektórzy robią.
Wiadomo, tam by powiedzmy milimetr tej krzywki wystało, to by to jeszcze, ale ostatnio widziałem u kuzynki, jak ktoś zrobił właśnie łazienkę i tyle krzywki wystawił i tak to zostawił. No ale mniejsza o to. Temat był taki, w jaki sposób się montuje baterię. Akurat tutaj była taka trochę nietypowa. Tak to wygląda. Nie jest to trudne. Parę rzeczy trzeba mieć, parę narzędzi trzeba mieć. Przede wszystkim kluczy sporo. Możecie to również żabką jakąś zakręcać, tylko że żabką jest większe ryzyko, że to porysujecie. Jakie klucze były? Na pewno 30, 17. 17 to była 23, 30, nie, przepraszam, 32, 23 i 17 były. Te chyba były z czegoś innego. No, w każdym razie mamy to gotowe, jest to wszystko szczelne. I tak to właśnie wyszło. Pamiętajcie o pakule, żeby dawać uszczelkę. Tutaj trzeba to dobrze też dokręcić, ale nie przesadzę, bo uszczelkę uszkodzicie. Tutaj mam na myśli, bo gdy za bardzo dokręcicie, się wam zbytnio spuczy i gdy ją zdemontujecie, już wam to nie będzie tak działać, jak powinno, będzie wam kapać i będziecie musieli jechać po nową. W każdym razie tak wygląda taki montaż tego. Jeśli wam to coś pomogło, doradziło, podobał wam się filmik, w jaki sposób wam to pokazałem, dajcie łapeczkę w górę, komentujcie, subskrybujcie mój kanał. Tutaj jest taki kwadracik gdzieś w rogu. A będziecie na bieżąco z kolejnymi filmikami, co jak się montuje. To była bateria w stylu takim telefonicznym, można powiedzieć, bo tak to trochę wygląda. Firma taka, jeśli kogoś by to interesowało. I to tyle. Myślę, że wszystko wam powiedziałem. Tak więc, tak wam powiedziałem, dawajcie komentarze, piszcie, nie krępujcie się, mówcie, co wam tam jeszcze, co by szło nagrać, jakby wam, co by wam pokazać jakby w remontach albo coś. A ja postaram się to zrobić i o tym pamiętać. Tak więc, jak wam powiedziałem, dajcie lajka w górę, jak się wam podobało. I do zobaczenia do następnego filmiku. Hejka!